Jeżeli zastanawiasz się, czy w prowadzonej działalności gospodarczej możesz płacić niższe podatki, albo planujesz otwarcie działalności gospodarczej, koniecznie obejrzyj ten materiał. Kanał napędzają Kancelaria PasternakLegal. Prawo, biznes, podatki. Tworzymy efektywne rozwiązania prawne i podatkowe oraz Akademia Legal Elite, szkolenia i publikacje z zakresu prawa, biznesu oraz podatków. Cześć, witam Was w programie Biznes bez tajemnic. Dziś opowiem Wam o tym, jak płacić niższe podatki. Przeszło 200 lat temu Benjamin Franklin powiedział, że w życiu są pewne tylko śmierć i podatki. Stwierdzenie to zachowuje swoją aktualność również dziś. Obciążenia podatkowe w sposób istotny wpływają na prowadzenie działalności gospodarczej, zaś dobór odpowiedniej formy opodatkowania pozwala czynić oszczędności od kilkuset do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Model podatkowy oparty o dobre decyzje podatkowe przekłada się nie tylko na zyskowność firmy, ale również na budowanie przewag konkurencyjnych. Sposobów na zmniejszenie obciążeń podatkowych jest wiele, zaś każdy model biznesowy wymaga osobnej analizy. W dzisiejszym materiale postaram się opowiedzieć, jak zmieniając formę opodatkowania można zmniejszyć obciążenia podatkowe. Postaram się również pokazać, jakimi kryteriami kierować się dokonując jej wyboru. Następnie przyrównam zmianę formy opodatkowania do prowadzenia działalności w formie spółki z o.o. czy spółki komandytowej. Nie przedłużam, zapraszam do części merytorycznej. Aby mówić o tym, jaką formę opodatkowania wybrać w prowadzonej działalności gospodarczej, należy pierw odpowiedzieć na pytanie, czym w ogóle jest ta forma opodatkowania, jakie są jej rodzaje oraz kiedy dokonujemy wyboru odpowiedniej formy opodatkowania. A zatem forma opodatkowania to instytucja, która decyduje, w jakiej wysokości podatnik podatku dochodowego od osób fizycznych będzie płacił podatek oraz od jakiej kwoty będzie ten podatek obliczany, co bezpośrednio przekłada się na zyskowność firmy czy budowanie jej przewag konkurencyjnych. Podatnikami podatku dochodowego od osób fizycznych są osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą, osoby będące spółkami cywilnymi, a także spółki jawne czy spółki partnerskie. Innymi słowy, forma opodatkowania decyduje o tym, od jakiej kwoty oraz w jakiej wysokości będziesz płacił podatek dochodowy. Mówiąc o formie opodatkowania, musisz wiedzieć, że możemy wyróżnić jej trzy główne rodzaje. Pierwszy to skala podatkowa, drugi podatek liniowy, trzeci ryczałt ewidencjonowany. Skala podatkowa, czy też stawka progresywna lub jak niektórzy wolą, tak zwana tabelka, wprowadza dwa progi podatkowe. Pierwszy to 12%, a drugi 32%.
Próg 12% jest zarezerwowany dla osób, których dochód rocznie nie przekracza kwoty 120 tysięcy złotych. Zaś stawka 32% zarezerwowana jest dla osób, których dochód przekracza kwotę 120 tysięcy złotych. Wówczas kwota 32% liczona jest od nadwyżki ponad kwotę 120 tysięcy złotych. Obrazując to na przykładzie, można powiedzieć, że jeżeli Twój dochód roczny wynosi 200 tysięcy złotych, wówczas zapłacisz 12% od kwoty 120 tysięcy złotych, natomiast od nadwyżki, a zatem od kwoty 80 tysięcy złotych, zapłacisz 32%. W przypadku skali podatkowej opodatkowany jest dochód podatnika, a zatem jego przychód pomniejszony o koszty. Rozliczając się na skali podatkowej, musisz również pamiętać, że możesz skorzystać z kwoty wolnej od podatku, która wynosi aktualnie 30 tysięcy złotych. Inaczej niż w przypadku podatku liniowego czy ryczałtu ewidencjonowanego, gdzie dla podatników korzystających z tej formy rozliczenia nie ma możliwości skorzystania z kwoty wolnej od podatku. Rozliczając się również na skali podatkowej, możesz rozliczyć się wspólnie z małżonkiem lub też skorzystać z różnego rodzaju ulg czy odliczeń. Korzyścią może być to, że rozliczając się wspólnie z małżonkiem, kwota wolna od podatku wzrośnie aż do kwoty 60 tysięcy złotych, natomiast pierwszy próg podatkowy dla małżonków będzie obliczany od dochodu wynoszącego 240 tysięcy złotych rocznie. Kolejnym rodzajem formy opodatkowania jest podatek liniowy. Podatek liniowy charakteryzuje się tym, że stawka podatku wynosi zawsze 19%, niezależnie od uzyskiwanego przez Ciebie dochodu. A zatem, jeżeli Twój dochód wynosi przykładowo 200 tysięcy złotych, wówczas zapłacisz zawsze 19% od całego swojego dochodu. Podatek liniowy może stanowić zatem dobre rozwiązanie dla osób, których dochody są wyższe i przekraczają oczywiście kwotę 120 tysięcy złotych rocznie. Minusem skorzystania z podatku liniowego jest to, że nie skorzystasz z kwoty wolnej od podatku, ani nie rozliczysz się na zasadach preferencyjnych wspólnie z małżonkiem, czy jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Kolejna forma opodatkowania to ryczałt ewidencjonowany. Ryczałt ewidencjonowany to uproszczona forma opodatkowania, gdzie podatek liczony jest od uzyskiwanego przez Ciebie przychodu, a zatem inaczej jak w przypadku skali podatkowej czy podatku liniowego, gdzie opodatkowany był dochód.
Musisz również pamiętać, że chcąc skorzystać z rozliczenia na podstawie ryczałtu ewidencjonowanego, możliwość skorzystania z tej formy opodatkowania uzależniona jest od rozmiaru prowadzonej przez Ciebie działalności gospodarczej oraz branży, w której działasz. Albowiem, jak wskazał ustawodawca, w zależności od charakteru branży oraz wielkości prowadzonej działalności gospodarczej, opodatkowanie na podstawie ryczałtu ewidencjonowanego wynosi od 2 do 17%. Ryczałt ewidencjonowany może być dobrym rozwiązaniem dla osób, których koszty prowadzonej działalności są stosunkowo niskie lub wręcz marginalne. Obrazując to na przykładzie, porównując ryczałt ewidencjonowany do na przykład skali podatkowej czy podatku liniowego, musisz wziąć pod uwagę, że jeżeli Twój przychód wynosi 100 tysięcy złotych, natomiast koszty prowadzonej przez Ciebie działalności również wyniosą 100 tysięcy złotych, wówczas Twój dochód wynosi 0. A zatem rozliczając się na skali podatkowej czy podatku liniowym, nie zapłacisz w ogóle podatku. Natomiast jeżeli będziesz rozliczał się ryczałtem ewidencjonowanym, to nawet wówczas, gdy Twój przychód wyniesie 100 tysięcy, a Twoje koszty wyniosą również 100 tysięcy, zapłacisz podatek w określonej procentowo stawce. Ryczałt ewidencjonowany również charakteryzuje się tym, że podatnik rozliczający się tą formą opodatkowania nie będzie mógł skorzystać z kwoty wolnej od podatku, która wynosi 30 tysięcy złotych, jak również nie będzie mógł na preferencyjnych zasadach rozliczyć się z małżonkiem, czy też jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Musisz również pamiętać, że podobnie jak w przypadku podatku liniowego, nie skorzysta z szeregu ulg czy odliczeń, z których będziesz mógł skorzystać, rozliczając się na skali podatkowej. Jakie kryteria brać pod uwagę, dokonując wyboru odpowiedniej formy opodatkowania? Myślę, że na to pytanie nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Niemniej jednak warto brać pod uwagę takie kryteria jak rodzaj prowadzonej działalności gospodarczej, skalę prowadzonej formy działalności, czy planujemy rozliczać się samodzielnie, czy z małżonkiem, jaką wielkość w naszej firmie stanowią ponoszone przez nas koszty, czy też jak planujemy w przyszłości skalować czy budować nasz biznes. W jednym bowiem przypadku korzystnym rozwiązaniem może być ryczałt ewidencjonowany dla osób, które oczywiście mogą z niego skorzystać, ale również dla tych, których koszty w prowadzonej działalności są stosunkowo niskie. Dla innych z kolei może okazać się korzystnym rozwiązaniem zastosowanie podatku liniowego, szczególnie dla osób, które pomimo ponoszonych niekiedy wysokich kosztów prowadzonej działalności gospodarczej również uzyskują dość duże dochody, które przekraczają na przykład kwotę 500 tysięcy złotych rocznie. Zapytasz pewnie, kiedy dokonać wyboru formy opodatkowania oraz czy można dokonać jej zmiany w trakcie trwającego roku podatkowego.
Przedsiębiorcy co do zasady powinni dokonać wyboru formy opodatkowania do 20 lutego 2025 roku. Natomiast obowiązujące przepisy prawa wprowadzają możliwość dokonania zmiany raz dokonanego wyboru formy opodatkowania. Musisz jednak wiedzieć, że ustawodawca nie wprowadza zupełnej dowolności w dokonaniu takiej zmiany. Zmianę dokonać możesz, składając informację do właściwego urzędu skarbowego, natomiast musisz to zrobić w terminie do 20 dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym uzyskałeś dochód. Zatem jeżeli Twój dochód został uzyskany w marcu, zmianę powinieneś zgłosić do 20 kwietnia tego roku. Wyjątkiem będzie sytuacja, w której pierwszy dochód zostanie uzyskany w grudniu, na przykład roku 2025. Wówczas informację o formie opodatkowania powinieneś zgłosić do 31 grudnia 2025 roku. Prowadząc działalność gospodarczą, czy też planując jej założenie, warto również wziąć pod uwagę możliwość założenia spółki z o.o. czy spółki komandytowej. Spółki te pozwalają na elastyczne budowanie modeli prawno-podatkowych, co może przekładać się na liczne korzyści związane ze zmniejszeniem obciążeń podatkowych, zniwelowaniem bądź usunięciem wręcz obciążeń związanych z koniecznością odprowadzenia składki zdrowotnej, a także budowanie różnego rodzaju przewag konkurencyjnych. Spółki te pozwalają również na prostsze skalowanie biznesu, co w przypadku określonych rodzajów działalności może wiązać się również z dodatkowymi korzyściami. Reasumując powyższe, warto odpowiedzieć na pytanie, jaka forma opodatkowania jest najlepsza. Odpowiadając na tak postawione pytanie, myślę, że nie ma jednej uniwersalnej formy opodatkowania, która będzie najlepsza dla każdego. Dokonując wyboru odpowiedniej formy opodatkowania, należy brać pod uwagę przede wszystkim okoliczności dotyczące konkretnego przedsiębiorcy, a także kierować się takimi kryteriami jak skala działalności, rodzaj prowadzonej działalności, wielkość kosztów prowadzonej działalności, czy też to, czy chcemy się rozliczać z małżonkiem, czy nie chcemy, czy dla nas to akurat w naszym przypadku będzie korzystne, czy jednak nie będzie korzystne. Dokonując wyboru formy opodatkowania, należy również wziąć pod uwagę możliwość założenia spółki z o.o. czy spółki komandytowej. Zarówno spółka z o.o., jak i spółka komandytowa dla wielu przedsiębiorców może również okazać się najkorzystniejszą formą, czy też rodzajem prowadzenia działalności, z uwagi na to, że pozwala przede wszystkim budować elastyczne modele prawno-podatkowe i pozwala czynić nie tylko oszczędności w zakresie rozwiązań podatkowych, ale również pozwala na minimalizowanie odpowiedzialności w prowadzonej działalności gospodarczej.
Spółka z o.o. czy spółka komandytowa może również stanowić korzystne rozwiązanie z tego względu, że pozwala na zminimalizowanie czy też w ogóle zredukowanie obciążeń związanych z koniecznością odprowadzenia składki zdrowotnej. Z tych względów myślę, że dokonując wyboru formy opodatkowania, czy też rozważając jej zmianę, warto również brać pod uwagę możliwość założenia spółki z o.o. czy też spółki komandytowej. Każdy model biznesowy jest inny, dlatego jeżeli potrzebujesz pomocy przy analizie Twojej aktualnej sytuacji prawno-podatkowej albo chciałbyś uzyskać więcej informacji dotyczących wyboru odpowiedniej formy opodatkowania lub potrzebujesz konsultacji przy założeniu spółki z o.o. lub spółki komandytowej, zapraszamy do kontaktu. Link do kontaktu znajdziesz w opisie. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrybowania naszego kanału.